Na zewnątrz stacji kosmicznej dwóch astronautów pracuje nad naprawą. Nagle słyszą dziwny hałas, który sprawia, że bolą ich uszy, gdy zbliża się cień. W USA grupa nastolatków wyjeżdża na wycieczkę do domku nad jeziorem. Eni poznaje Charliego, który zachowuje się niezręcznie i nie może przestać wpatrywać się w zdjęcie dziewczyny na swoim telefonie. Po kilku godzinach podróży grupa zatrzymuje się na stacji benzynowej, a Brendan błąka się po okolicy, by zrobić kilka zdjęć. Z tyłu znajduje ciężarówkę z kapiącą krwią i kształtem, który wydaje się być ciałem. Nagle zostaje popchnięty przez Huntera, który myśli, że Brendan jest reporterem i wyrzuca jego aparat. Brendan wyjaśnia, że jest tylko turystą, który zatrzymał się na tankowanie, a Hunter pokazuje mu ciało, które okazuje się być martwym jeleniem. W tym momencie znajduje ich Charlie, więc Hunter uwalnia Brendana, a obaj nastolatkowie wracają do samochodu, gdy widzą, że Hunter jest uzbrojony. Tymczasem na Alasce naukowcy odkrywają dziwne zakłócenia w atmosferze. Chwilę później nastolatkowie docierają do domku nad jeziorem. Podczas gdy Rob i Kara spędzają trochę miłego czasu sami w domu, pozostali wybierają się na spacer, aby podziwiać las. Brendan instaluje również czujnik ruchu na drzewie, aby zabezpieczyć się przed niedźwiedziami. Następnie trio wędruje i znajduje dom ukryty w lesie. Eni przekonuje ich, aby weszli do środka, ponieważ myśli, że jest opuszczony, ale świeże skóry wiszące na zewnątrz wskazują, że tak nie jest. Wewnątrz domu znajdują kilka wypchanych zwierząt i działający radar doplerowski. Pod zaprześcieradłem Eni znajduje wojskowe radio, ale zaczyna kaszleć, gdy kurz wywołuje u niej astmę. Na szczęście ma przy sobie inhalator i szybko wraca do zdrowia. Brendan odkrywa zdjęcia na ścianie, które ujawniają, że dom należy do Huntera, który był kiedyś w wojsku, a nawet pracował jako astronauta. W tym momencie Hunter wraca swoją ciężarówką, więc nastolatkowie uciekają, by ukryć się w innym pokoju. Tylne drzwi okazują się zamknięte, więc bardzo ostrożnie wymykają się przez okno. Hunter wchodzi do środka i widzi, że zakurzone prześcieradło zostało przesunięte, ale zanim sprawdza drugi pokój, nastolatków już nie ma. Wciąż wsiada do swojej ciężarówki i próbuje ich dogonić, jednak drogę blokuje mu drzewo. To pozwala im bezpiecznie uciec, mimo że Charlie potyka się po drodze. Kiedy wracają do domu, widzą w wiadomościach, że tajemnicze formacje chmur pojawiają się na całym świecie. Rozszerzają się bardzo szybko, ale meteorolodzy nie mogą zrozumieć, co się dzieje. Brendan wygląda na zewnątrz i zauważa, że chmury stają się burzowe również w tym obszarze. Grupa wychodzi, aby lepiej się przyjrzeć, a Rob zauważa, że akumulator samochodu jest rozładowany, zgadując, że ktoś zostawił włączone światła. Jednak wszyscy przysięgają, że tak nie było. W wojskowym bunkrze Blackbird FBI i wojsko spotykają się, aby omówić projekt Blue Book, wykorzystując pliki zawierające zdjęcia kosmitów. Pierwotnie zakończył się on w 1969 roku, ale od tego czasu piloci wciąż zgłaszali podobne doświadczenia. Więzień o imieniu Romanowicz zostaje sprowadzony i poproszony o podzielenie się swoją historią, w którą nie wierzyli w przeszłości.
Otrzymują telefon, że zbliżają się goście, a Romanowicz pokazuje tatuaże, które otrzymał podczas ostatniego incydentu, mówiąc żołnierzom, że z tymi gośćmi nie można walczyć. Po powrocie do domku nad jeziorem Rob dochodzi do wniosku, że maska ich samochodu została sforsowana, ponieważ znalazł narzędzie zaklinowane w ramie, które spowodowało zwarcie akumulatora. Charlie uważa, że był to Hunter, który właśnie idzie przez las, aby przygotować kilka pułapek. Wieczorem Annie pyta Charliego o zdjęcie w jego telefonie. Wyjaśnia, że to jego była dziewczyna, która zginęła 10 miesięcy temu w wypadku samochodowym. Charlie wciąż nie ruszył z miejsca, dlatego zachowuje się niezręcznie w towarzystwie innych dziewczyn. W domu Hunter kontynuuje przygotowania, słysząc w telewizji, jak teoretyk spiskowy przysięga, że te chmury wskazują na przybycie obcego życia. Jednak drugi facet brzmi rozsądniej i pokazuje dziwne tatuaże na ramieniu. W tym momencie wywiad zostaje przerwany pilnym raportem. Na niebie pojawił się ogromny statek kosmiczny. Hunter opuszcza swój dom, aby obserwować, jak statek kosmiczny wyłania się z burzowych chmur i wysyła kapsuły na Ziemię. Nagle następuje jasna eksplozja światła, która wywołuje u Huntera atak padaczki. W bunkrze to samo dzieje się z Romanowiczem. Kiedy przestaje, mówi, że obcy wiedzą, że tam jest. W domku nad jeziorem Kara budzi się i patrzy, jak kolejna kapsuła ląduje na ziemi. Kiedy Rob sprawdza, co się z nią dzieje, znajduje ją zamrożoną przed oknem i mdleje, gdy tylko ją dotknie. Rob krzyczy, a pozostali przychodzą, gdy Kara budzi się normalnie. Tymczasem Brendan sprawdza kamerę z czujnika ruchu i znajduje coś przerażającego poruszającego się w ciemności. Dzwoni do przyjaciół, aby im pokazać, a bliższe spojrzenie wskazuje, że to Hunter. Wściekły Rob opuszcza dom i szuka broni w samochodzie, nieświadomy, że Hunter obserwuje go z drzew. W środku dziewczyny próbują dodzwonić się do rodziców, ale nie ma sygnału. Brendan zakłada, że burza zniszczyła przekaźniki komunikacyjne. Gdy Rob wraca, nadeptuje na dziwną maź, która utknęła na jego bucie. Kiedy spogląda w dół za pomocą latarki, jest zszokowany, widząc kosmitę ukrywającego się pod pokładem. Strzela raz z pistoletu, zanim wbiega z powrotem do środka, jednak mówi pozostałym, że broń wypaliła, gdy się potknął. Następnie Kara wygląda przez okno i widzi czerwoną poświatę wśród drzew, co wywołuje wspomnienie. Zanim zdążyła wyjaśnić, zobaczyli obcego na zewnątrz i wszyscy uciekli, by się ukryć, podczas gdy Hunter wciąż obserwował z daleka. Później grupa zaczyna dyskutować, jak postępować. Rob denerwuje się, że Charlie przejmuje stery i obraża go, więc Charlie rzuca Roba na kanapę i przygotowuje się do walki. W tym momencie Kara zaczyna czuć się źle i mówi, że wszyscy umrą. Następnie słyszą dźwięk pękającego okna i grupa sprawdza kuchnię, gdzie znajdują czerwonego kosmitę, który unosi się wokół nich, zanim odejdzie. Na zewnątrz widzi to Hunter.
Grupa decyduje, że muszą wyjść, więc Annie i Brendan idą do garażu po naładowaną baterię. Charlie i Rob idą po Karę, ale okazuje się, że jej nie ma. Czerwony kosmita unosi się teraz w salonie i zbliża się do bardziej humanoidalnego kosmity, takiego jak ten, którego widział Brendan. Chłopcy czekają, aż obcy znikną, zanim ruszą, a kiedy Rob wyczuwa kogoś za sobą, natychmiast otwiera ogień. Kończy się to jednak postrzeleniem Kary. Zdesperowany Rob podnosi Karę i zabiera ją do garażu z innymi. Zaczyna reanimację, ale jest już za późno, Kara już nie żyje. Na początku Rob płacze, ale szybko staje się zimny i podnosi broń, ogłaszając, że potrzebują odwrócenia uwagi. Próbuje powiedzieć pozostałym, aby pobiegli do lasu jako przynęta, ale rozprasza go czerwone światło pojawiające się w oknie. Charlie wykorzystuje okazję, by skoczyć na Roba i walczyć z nim o broń. Podczas szamotaniny rzucają się nawzajem po całym pokoju, a Charlie otrzymuje szczególnie silne uderzenie, ale szybko bierze odwet i nokautuje Roba. Następnie Charlie, Brendan i Annie wychodzą z domu, nie zauważając, że Rob się obudził. Trio wsiada do samochodu i odjeżdża, tylko po to, by zobaczyć Roba blokującego drogę. Rob wyskakuje, ale Charlie nadal kieruje samochodem, który ostatecznie zjeżdża z niewielkiego wzgórza. Na szczęście wszystkim nic się nie stało, a kiedy wychodzą, Rob podchodzi do nich, gotowy do strzału. W tym momencie nad nimi pojawia się statek kosmiczny i promień światła zabiera Roba. Przerażona pozostała trójka zaczyna biec przez las, ale muszą się zatrzymać, gdy Annie musi użyć swojego inhalatora. Łapiąc oddech, Annie zauważa coś dziwnego na gałęzi, a chłopaki przyglądają się bliżej, odkrywając przerażającą rękę, która nagle się porusza. Spanikowane trio ponownie zaczyna biec, podczas gdy Hunter obserwuje ich ze szczytu drzewa. Charlie potyka się, przez co zlatuje ze wzgórza i uderza się w głowę. Wkrótce Annie znajduje go i pomaga mu się poruszać, ukrywając się w bezpiecznym miejscu, aby mogła zająć się jego raną. Brendan wciąż biegnie i przypadkowo wchodzi w pułapkę na niedźwiedzie, krzycząc tak głośno, że Annie i Charlie biegną go znaleźć. Charlie bezskutecznie próbuje ją otworzyć, podczas gdy Annie pędzi do domu Huntera, gdzie używa jego radia, by wezwać pomoc. Amerykańskie wojsko każe jej czekać na ekipę ratunkową w wąwozie. Po rozłączeniu się zauważa ukrywającego się za nią kosmitę i ucieka. Wracając do Charliego, słyszy hałas i chwyta gałąź, aby się bronić, ale Hunter zakrada się za nim i łatwo go rozbraja. Następnie usuwa pułapkę na niedźwiedzie i informuje Brendana, że obrażenia jego nogi nie są zbyt poważne. W tym momencie wraca Annie i mówi im o obcym w domu, więc Hunter przenosi nastolatków w inne miejsce. Podczas gdy on przesuwa się na bok, aby użyć swojej latarki, Annie potajemnie mówi chłopcom, że pomoc jest w drodze.
Latarka skutecznie przyciąga kosmitę, który potyka się o linę Huntera i zostaje złapany w jego pułapkę. Roześmiany Hunter pyta stwora, czy go pamięta, zanim go zastrzeli. Charlie zdaje sobie sprawę, że Hunter użył ich jako przynęty i próbuje go uderzyć, ale Hunter z łatwością powstrzymuje go lekkim uderzeniem. Następnie nastolatkowie udają się za Hunterem do jego domu, gdzie ten daje Brendanowi zastrzyk i zmusza go do wypicia lekarstwa. Następnie zmusza go do gryzienia kija, po czym boleśnie nastawia jego kości, aby w końcu móc zabandażować nogę, co powoduje, że Brendan mdleje. Charlie rozmawia z Hunterem, aby odwrócić jego uwagę, aby Annie mogła ukraść kluczyki do jego ciężarówki, jednak Hunter wie, co robią i wyjaśnia, że jego ciężarówka już nie działa. Hunter mówi, że jest gotów pożyczyć im swoją łódź, ale muszą poczekać do rana, jeśli chcą przetrwać podróż. Najwyraźniej światło słoneczne zakłóca metabolizm kosmitów, spowalniając ich. Sfrustrowany Charlie uważa, że nie mają powodu, by słuchać Huntera, który dzieli się swoją historią. W 1995 roku był astronautą w wahadłowcu przeprowadzającym kontrolę przed startem. W jednej chwili mrugnął, a w drugiej obudził się na bezludnej ziemi 2000 mil stąd, nie pamiętając, co wydarzyło się w ciągu ostatnich 48 godzin. W miarę upływu czasu wracały wspomnienia, dużo świateł, zapachów i smaków. Romanowicz przeszedł przez to samo i obaj znaleźli dziwne tatuaże na swoich ciałach po tym doświadczeniu. Hunter mówi, że w ten sposób kosmici oznaczają ludzi, którzy obiecują późniejsze ulepszenia i że przeprowadzali testy przez ostatnie 60 lat w ramach przygotowań do dzisiejszej nocy, podczas której nastąpi masowe uprowadzenie. Charlie nie wierzy w nic z tego, więc Hunter udowadnia to, przesuwając przedmioty swoim umysłem. Odkrył tę moc dopiero kilka lat temu, zanim jego wspomnienia powróciły wraz z niektórymi wspomnieniami, które nie były jego własnymi. Jego teoria mówi, że kosmici użyli jakiegoś rodzaju implantu neuronowego pełnego informacji. Teraz wie wszystko o kosmitach, w tym fakt, że ludzie wyewoluowali z organizmów jednokomórkowych tylko dzięki interwencji kosmitów. Istoty te wykorzystują ludzi do eksperymentów w taki sam sposób, w jaki ludzie wykorzystują szczury laboratoryjne. Hunter próbował ostrzec władzę przed dzisiejszą nocą, ale powiedzieli, że jest szalony, więc jest zdeterminowany, aby samemu polować na kosmitów w celu zemsty. Następnie Hunter wychodzi, aby przygotować więcej pułapek. Annie próbuje pocieszyć Charliego, który dzieli się historią śmierci swojej dziewczyny. Tej nocy prowadził samochód i zasnął za kierownicą, powodując wypadek. Kiedy się obudził, próbował wyciągnąć dziewczynę z samochodu, ale było już za późno. Rozmowę przerywa Hunter, który wraca ciągnąc za sobą ciało martwego kosmity. Wchodzi do drugiego pokoju i zaczyna rozcinać stwora. Widząc szansę na ucieczkę, Annie i Charlie budzą Brendana. Nagle dom zaczyna się trząść, a na zewnątrz pojawiają się czerwone światła, powodując nieznośny ból Huntera. Następnie piskliwy dźwięk odbija się echem w domu, raniąc również uszy nastolatków. Są przerażeni, gdy widzą postać przy drzwiach, ale to Hunter wychodzi, aby sprawdzić swoje pułapki.
Wkrótce światła zmieniają się na niebieskie, a Brendan dostaje drgawek, gdy jasny blask wypełnia pokój. Kiedy Annie i Charlie znów widzą, Brendana już nie ma, a w ścianie jest dziura. W tym momencie wchodzi kosmita, więc Annie i Charlie chowają się pod łóżkiem. Podczas gdy obcy się rozgląda, Charlie zauważa luźną deskę i łamie ją, pozwalając duetowi uciec z budynku tuż przed tym, jak obcy podnosi materac. Następnie Hunter ostrzeliwuje swój dom, aż stwór ucieka. Mówi, że dobrze się bawi, więc daje nastolatkom klucze do łodzi i każe im odpłynąć bez niego. Annie i Charlie biegną nad jezioro, ale Charlie zastyga, gdy zdaje sobie sprawę, że ten obszar jest zbyt odsłonięty. Annie uważa, że wspomnienie jego dziewczyny czyni go tchórzem i postanawia kontynuować samotnie. Biegnie do łodzi i kiedy ma ją uruchomić, dostaje ataku astmy, który szybko się pogarsza, ponieważ nie może znaleźć inhalatora. Charlie przełamuje swoje obawy i przychodzi z pomocą, ponieważ inhalator został w jego kieszeni po ostatnim razie. W tym momencie widzą światło na niebie, a hałas sprawia, że myślą, że to helikopter, ale w rzeczywistości jest to statek kosmiczny. Wiązka niebieskiego światła sprawia, że Annie zastyga i zaczyna ją zabierać, więc Charlie przylega do niej, aby również zostać zabranym. Chwilę później Charlie budzi się w dziwnym basenie. Zrywa chusteczkę na ścianie i spogląda na setki basenów z ludźmi, którzy są obserwowani przez pływających czerwonych kosmitów. Następnie zrywa chusteczkę na przeciwległej ścianie i odkrywa tunel, więc czołga się przez niego, aby dotrzeć do innego obszaru. Gdy szuka Annie, słyszy głos wołający jego imię i jest zszokowany odkryciem Brendana wiszącego na ścianie. Mówi, że kosmici go naprawili, ponieważ jego noga już nie boli, ale kiedy Charlie zrywa tkankę pokrywającą dolną część ciała Brendana, odkrywa, że została ona zastąpiona przez maszynerię. Przerażony Charlie idzie dalej i znajduje pokój z bijącym sercem w środku. Dalej z tyłu znajduje się kolejne pomieszczenie z dwiema wannami zawierającymi Karę i Roba, którym również brakuje dolnych części ciała. Rob nagle się budzi i chwyta Charliego za ramię, aby powstrzymać go przed wyjściem, ale Charlie walczy z jego uściskiem i zmusza go do uwolnienia go, przerywając rury podłączone do wanny. Słysząc, jak Annie go woła, Charlie kontynuuje poszukiwania i ostatecznie znajduje ją również w wannie. Jej ciało jest nadal kompletne, więc Charlie podnosi ją, by ją uratować i upada, odsłaniając kilka przewodów podłączonych do dziwnego kształtu skóry na jej plecach. Odłączenie jej również ją znokautowało. W tym momencie kosmici znajdują połamane rury Roba i przychodzą go szukać, używając głosu Roba, by zawołać jego imię. Charlie znajduje nóż i chowa się w wannie, więc kiedy kosmita się zbliża, wyskakuje, by go dźgnąć. Jednak stwór nie przejmuje się tym i chwyta Charliego za twarz, aby zepchnąć go pod wodę. Chwilę później Charlie budzi się podłączony do maszyny obcych. Gdy kosmici zaczynają na nim eksperymentować, ma wizję, w której znajduje się w wannie, a obok niego pojawia się jego zmarła dziewczyna. Prosi go, by pozwolił jej odejść, aby mógł zacząć od nowa, a Charlie zgadza się w tym samym czasie, gdy kosmici wwiercają się w jego mózg. Następnym razem, gdy Charlie się budzi, wraca rano do lasu. Ponieważ jest nagi, natychmiast zauważa, że jego ciało ma teraz tatuaże, takie jak ma Hunter.
Jego ubrania są starannie złożone obok niego. Niedaleko Annie również się budzi, również z tatuażami i czekającymi ubraniami, ale jej inhalator nie jest już potrzebny. Charlie i Annie wkrótce ponownie się spotykają i żadne z nich nie pamięta, co wydarzyło się ostatniej nocy, ale i tak się całują. Następnie wracają do domu, gdzie znajdują Brendana i Roba odzyskujących samochód. Po kilku sekundach dołącza do nich również całkowicie żywa Kara. Tymczasem amerykańskie wojsko ogląda nagrania ze statku kosmicznego zrobione przez ich pilotów podczas patrolu. Wygląda na to, że kosmici odlatują, a Romanowicz uśmiecha się, ponieważ wiedział, że tak się stanie. W swoim domu Hunter podziwia ciało kosmity, które powiesił na ścianie jak kolejne wypchane zwierzę. Wiadomości podają, że 20 tysięcy ludzi zniknęło i wróciło w ciągu nocy, więc wojsko poddaje ich kwarantannie. Później tego samego dnia nastolatkowie wsiadają do samochodu, aby wrócić do domu, a Rob szokuje wszystkich, przewidując SMS-y, które dotrą na ich telefony. W tym momencie droga zostaje zablokowana przez żołnierzy i policjantów, którzy natychmiast widzą ich tatuaże i zmuszają ich do opuszczenia pojazdu. Następnie mężczyźni dyskutują, co robić, a Annie słyszy, jak mówią o zlikwidowaniu ich, mimo że szepczą. Nagle żołnierz odwraca się i szybko strzela do Roba i Kary. Kiedy celuje w Brendana, trafia go tylko w nogę, podczas gdy policjant wykorzystuje okazję, by zastrzelić Annie. Wściekły Charlie aktywuje swoją nową moc i przywołuje broń do ręki, otwierając ogień do mężczyzn blokujących drogę w tym samym czasie, gdy Hunter pomaga mu z drzew. Brendan również aktywuje swoją nową zdolność i po prostu znika. Charlie strzela do żołnierza zbliżającego się do Annie, która wciąż żyje. Policjant chwyta go od tyłu, a Charlie rzuca nim o ziemię, łamiąc mu kark. Następnie Charlie i Hunter wymieniają ukłon, po czym Hunter odchodzi. Brendan pojawia się w pobliżu, a Annie i Charlie odchodzą z nim przez las. Po ich odejściu rana Kary leczy się sama i budzi się. Następnie Kara dotyka Roba, aby go również uleczyć. W lesie trio zauważa kolejną burzę. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.